Przypowieści Jezusa czasem budzą w nas zakłopotanie. Taką przypowieścią może być obraz zatytułowany Przypowieść o słudze wiernym i niewiernym. Zapraszam do refleksji. Sięgnijmy do dwudziestego czwartego rozdziału Ewangelii Mateusza, do ostatnich zdań tego rozdziału. Jezus mówi: Któż jest owym sługą wiernym i roztropnym, którego Pan ustanowił nad swoją służbą, żeby na czas rozdał jej żywność? Szczęśliwy sługa, którego Pan, gdy wróci, zastanie przy tej czynności. Zaprawdę powiadam wam, postawi go nad całym swoim mieniem. Lecz jeśli taki zły sługa powie sobie w duszy, mój Pan się ociąga i zacznie bić swoje współsługi i będzie jadł i pił z pijakami, to nadejdzie Pan owego sługi w dniu, kiedy się nie spodziewa i o godzinie, której nie zna. Każe go ćwiartować i z obłudnikami wyznaczy mu miejsce. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. Ta przypowieść może budzić rzeczywiście duże zakłopotanie, bo możemy się zastanowić nad karą, która spotyka owego sługę. Jego zadaniem było rozdawanie żywności. Sługa zaniedbuje to zadanie i spotyka go absolutnie najsurowsza kara, kara śmierci. Pan każe go poćwiartować i z obłudnikami wyznaczyć mu miejsce. To dosyć zaskakująca konkluzja. Również z tego powodu, że jeśli ktoś już nie żyje, to jaki sens ma wyznaczanie mu miejsca z obłudnikami? Co to takiego oznacza? Mianowicie, drodzy, wiemy, że Pan Jezus, gdy wypowiadał swoje przypowieści, posługiwał się językiem aramejskim. Otóż w języku aramejskim mamy dwa ciekawe, bardzo podobnie brzmiące słowa, natomiast zapisywane identycznie. W języku aramejskim nie pisano samogłosek. Otóż słowo nattach oznacza zabrać, odłączyć, nattach. A czasownik nittach oznacza właśnie ćwiartować, przeciąć na pół. Jeżeli zdamy sobie sprawę, że Jezus mówił po aramejsku, a później ktoś zapisał tę Jezusową przypowieść po aramejsku, to w zapisie pojawiło się trzy spółgłoski N T H, N T H. Niektórzy odczytywali to słowo nattach, odłączyć, a inni nittach, ćwiartować. I Mateusz, który przypuszczalnie znał zapis tej przypowieści w języku aramejskim, gdy pisał swoją Ewangelię po grecku, odczytał to słowo jako ćwiartować, przeciąć na pół. I właśnie dlatego w tekście jego Ewangelii pojawiło się greckie słowo dichotomeo, czyli właśnie ćwiartować, przeciąć na pół, stąd po polsku dychotomia. Jednak z całą pewnością Jezus, gdy wypowiadał tę przypowieść w języku aramejskim, użył słowa odłączyć. A skoro tak, to mamy tutaj zapowiedź kary, którą później w Kościele nazwano ekskomuniką. Takiego sługę, który będzie nieposłuszny, Pan każe odłączyć od wspólnoty i z obłudnikami, czyli z tymi, którzy są poza wspólnotą, wyznaczy mu miejsce. I to właśnie między innymi na podstawie tej przypowieści yy, przypuścić należy, święty Paweł w pierwszym liście do Koryntian zachęca, aby grzesznika, który nie reaguje na napomnienia, odłączyć od wspólnoty korynckiej dla zatracenia jego ciała, jak mówi, ale ku ratunkowi jego ducha. Chciejmy więc z taką świadomością czytać ten fragment Ewangelii, że Jezus, gdy wypowiadał go, będąc tu fizycznie na ziemi, nie miał na myśli kary śmierci, ale raczej odłączenie od wspólnoty wiernych. Otwórzmy teraz swoje serca na dar Bożego błogosławieństwa. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Bardzo gorąco zapraszamy do słuchania naszych refleksji i do subskrypcji naszego kanału.